Dobra, cześć, witajcie w kolejnym odcinku projektu Ares, z tej strony Gothic Rogue, a ze mną jest dzisiaj ERKONIT.
Cześć.
No. I sobie nagrywamy. Tak, dzisiaj nagraliśmy już jeden odcinek, ale był słaby, ponieważ nic praktycznie na wszystkich mapach, nic praktycznie nie robiliśmy, więc tego nie wrzuciłem i usunąłem te odcinki. A teraz nagrywamy sobie jeszcze raz, porządniej.
Jeszcze raz, jeszcze raz. O, Gothic żelazo znalazłem.
A ty jesteś gdzie?
Orange Team.
A ja? Czekaj, chyba też, tak. Jestem w Orange Team. A gdzie znalazłeś żelazo?
A jesteś Orange?
No?
Nie wierzę ci.
No weź, kurde.
To zaraz ci powiem.
Czekaj, napiszę jaj. Widzisz Gothic Grug. Widzisz?
Już, już. Jesteś na spawnie?
Muszę tam chyba zejść, ale...
Jak jesteś na spawnie, to ja tam przyjdę do ciebie.
No czekaj, bo ja nie pamiętam. A, to chyba było tu?
Nie ruszaj się z tego spawnu.
Ale nie wiem, gdzie jestem teraz. Czekaj, kurde, lol, to jest zejście schodkami. Nie no, jestem na... Dobra, gdzie ty jesteś?
W spawnie.
No, ale nie pamiętam, gdzie był spawn.
No i taki duży budynek. W rogu. Z orange.
Z takiego kawału drogi.
Albo weź, albo na, no, jesteś?
A, czekaj. Czekaj, czekaj, nie, jeszcze tam nie jestem.
Dobra, to wieża, taka wieża od spawnu jest taka...
Idę takim dziwnym mostkiem. Czekaj, widzę cię, widzę cię!
Tam, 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 no.
Cześć! Tu, tu, cześć, cześć, cześć do Ergonid.
Gdzie? Gdzie? A tu, to tam idź.
Pokaż, pokaż.
No, nie idziesz?
No gdzie?
W drugą stronę.
A.
No tam prosto do tej wieży tam sobie zrób. Nie.
Żelazo, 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 żelazo. Trzy mi wystarczą.
No ja też tak robię na 3 zawsze. Szkoda mi zmarnować.
Bo potem będzie niepotrzebne. Tem, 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 tem.
Nie wiem co teraz... Ale cheater. To jest to...
Tum, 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 tum.
Orange.
O, jeszcze zrobię tak, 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 będzie szybciej. I zostaną mi...
O, Ej, Gothic złote jabłuszka. O.
O, masz! Dużo.
No, ale znalazłem proszek do TNT. No, stak mam, tam połowę.
A co tam po proszku? Co tam po proszku? Proszek to gówno.
Chodź, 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 chodź.
Czekaj, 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 bo ja tu muszę postawić itemy. Dobra, no, daj.
Masz. Usta, no, za tobą.
32.
Niemi, niemi. Co robisz?
TNT.
A.
Broń mnie teraz, dobra?
Co?
Broń mnie.
Okej, okej. Ale nikt tu nie wejdzie. Top sob. Strzelać. Wiem, że tak nie trafię, bo nawet nikogo nie mam na celowniku, ale strzelam byle gdzie. Dobra, no już.
No już prawie.
Nikt tu ci nie wejdzie, ja tutaj idę dalej walczyć.
Jak? No, tak się robi TNT, dobrze. Akurat się...
Musisz tam proszek i sanda.
Wiem. Akurat 16.
Kurde, co ja gadam? Cały czas gadam po angielsku nazwy różnych itemów. Na przykład zamiast piasek mówię sand. Lol.
Ale tu są takie ciekawe skrzynki z jabłuszkami na przykład. Tych to ja nie chcę.
Lol, co ja robię? Co ja zrobiłem przed chwilą? What the fuck? Lol. Cześć, fioletowy. Headshot.
O nie, fioletowy. Uciekam. Ktoś mnie goni?
Ha, ha, ha. Dobra, ja tam idę z nimi na miecze. Powalczyć trochę. No będzie fajniej. Budujemy się tam do nich. Budujemy się, budujemy się. O, cześć. Cześć. Ha, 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 ha. Headshot. Cześć. Ło kurde, ło kurde, ło kurde, złote jabłko.
Zabiłem kogoś. Co tu jest?
O Jezu, to mój. No, uważaj, gościu. A! Nie, ja muszę dużo odporności mieć. Muszę żreć jabłko, jabłka.
Co tu jest? Jabłka. Mówisz? O, ops. Jak wybuchać to TNT?
Ha, ha, ha. Kurde. Co?
Jak wybuchać to TNT?
No to nie wiesz, jak się...
Właśnie nie wiem jak ten. Podejść i podpalić.
Fuck! Kurde, lol.
Teraz wypróbujemy. I? A nie mam czym podpalić. Protik.
No ale ja nie wiem. No lol, już koniec.
Już, koniec.
Dobra, ale no to jedno tam... A, ale chociaż trochę się pobawiliśmy. Normalnie, no musisz ten...
Ale nie mam zapalniczki, żeby podpalić.
No to właśnie mówię, no to nie wiem, redstone torch, no jak nie masz, to po co ci w ogóle to tego?
No bo fajne jest, chciałem się pobawić z tego.
No tu leżą redstone torche u fioletowych.
Nie wiem, skąd oni mieli redstone torcze. Nie, to jest u nas nawet. Kolejna mapka, którą będzie. O nie, statki, ale dobra.
Jakie statki?
Join. Będę w Red Team. Red Team.
Blue.
Ty jesteś blue.
A nie lubię tej mapy, jest głupia.
Ja też nie lubię. Niestety. Wszystko ma swoje priorytety, niestety. O, cześć! Sobie łaziłeś. Wszystko ma swoje zady, wale. Co?
Ale... Co tu chodzi?
Normalnie nawalamy się.
No ale złodziej!
Dum, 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 dum. Oj. No nie działa! Nie działa! Chamskie złodziejaszki.
Co ci nie działa?
No bo tutaj ten... Nie działa mi takie fajne z shiftem. Czyli, no dobra, caps locka dwa razy nacisnąłem.
Gdzie jest żelazo? Gdzieś... Gdzie? A.
Wiem, że jest żelazo, ale nie wiem gdzie. Chyba tu jest.
Już znalazłem.
No lol. No lol, utknąłem!
Muszę sobie zrobić skina Mario.
Ale nie pamiętam, gdzie to było żelazo. Skin Mario Bros. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
No nie.
U nas już mają żelazo, żelazne rzeczy temki, a ja nie wiem, gdzie jest to żelazo.
No ja też mam już żelazne. No poszukaj dobrze. Masz spawny.
Kupę na kupę wyszedł. No po co mi czarna wełna? To wygląda brzydko. No nie wiem. No lol, ale mi dzisiaj FPS-y spadają. Spadają.
Przyda mi się ten gravel.
No nie chcę też stracić odcinka na głupim zbieraniu, szukaniu żelaza. Bo nie wiem, gdzie jest to żelazo, serio. Oh, jeszcze mam cofki.
Gothic ja już dawno znalazłem, ci się pochwalę.
Ale ja nie. A, tu się nie da stawiać. Kurde, ja tu muszę wejść. Dobra.
Komornicy.
<laughs> Nie mam żelaza. Do tej pory. A zapomniałem, gdzie to było żelazo, ci powiem.
No lol. No lol, nie widzę, na serio. Albo jestem ślepy i ciągle to żelazo omijam, albo naprawdę, naprawdę nie ma go tu. Przecież to jest niemożliwe, no.
<laughs> No to jest fajne, bo już dawno wam na bazę weszliśmy. Ale ja mam tych...
Dobra, walę to żelazo. Idę tak.
O, jest, mam wiaderko z wodą.
Ludzie, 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 niebiescy. Dostał. A? Nie łatwiej tak zrobić. A! Fuck. Fuck.
Już swoje zestaw półpłyteczek mam.
No nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
Już padłeś?
Nie, po prostu... <gasps> Fuck. Po prostu wpadłem w jakąś dziurę. Brzydką. Pieczona rybka. Ała, no co jest? Tu są łuki. No ja potrzebuję żelaza też, ale dobra, nie szukam go teraz. No lol, mam 2,5 serduszka, dlaczego? Umarłem. Dobra, sorry.
Ej no, kurczę, koleś.
Dobra, może gdzieś tu jest niedaleko to żelazo, bo naprawdę jestem wkurzony.
Ej no.
I'm gonna thank you much. Dum dum dum.
Mam już swoją kampę, mogę strzelać.
Do you like waffles? Do you like waffles? Pancakes? Do you like pancakes? Do you like French toast? Do you like French toast? Coś tam, coś tam, coś tam. Jest, znalazłem żelazo, ale to znalazłem w jakiejś skrzyni było. To żelazo.
Na spawnie masz. Trzeba.
Fuck! Już by mnie strzelił. Nieładnie tak. Jak sobie kraftuję zbroję.
Ej, ciekawi mnie to, bo całe wasze umocnienia poszły się.
Walić.
No. Czy z jednej strony raczej. Nie wiem, jak tam... Nie, z drugiej nie. Ale z drugiej też się już zacząłem palić.
Ale po co mi dwa łuki? Ługi, bugi, łuki, łuki. Łuki, puki, ługi, bugi.
O, cześć Gothic.
Cześć, ale gdzie ty jesteś? What the f...
Nie.
Co?
Strzelam do ciebie.
Co? Palę się! Wpadłem w lawę!
<laughs> No uważaj tam.
Uważaj tam, kurde, umarłem przecież.
Przydaje jednak się czasami Optifine.
Nie mam, usunąłem Optifine.
No ja mam. No pal się, o headshota dostaniesz.
Dobra, ja nie biorę tego żelaznego gówna. No czemu tutaj jak przychodzę, to się palę? No kto, co za debil tu ogień poustawiał?
No, <laughs> nasza team.
Ja jestem jedyny normalny i to gaszę.
<laughs> No właśnie.
No jedno serce mam fajnie, no umarłem. Nie, kurde, ta mapa jest zwalona.
Nie jest zwalony.
Jak ja nienawidzę tej mapy.
Nie!
Nie biorę tych liter.
Zobacz.
Co? ERKONIT fell out of the world.
Mój team podkapuje, no to jest chamstwo.
No właśnie widzę. No przepraszam za kat. LOL.
Mama, pracuje!
What the...
O, ale złodzieje, całe żelazo prawie zabrali u nas.
Tam? Serio?
No.
Umarłem.
Nagrywasz cały czas, tak?
No, teraz.
No nie, ja wyrzuciłem.
Bierzemy rybki, to? No nie, no ale to jest niemożliwe to, co się u was dzieje, no. Ja, ale bym spadł zarąbiście.
U was?
A u nas to...
U was czy u nas?
U was co się dzieje?
No.
What the f...
Ja nie wiem, czy jutro będę w szkole.
Czemu? Masz nie być.
Bo idę do lekarza.
To co z tego, że idziesz do lekarza? Musisz być.
Co tu mówić?
Fajnie masz, że nie
Nie wiem, czy nie idę w ogóle, czy moja mama się zastanawia. Ale ambitne mechanizmy, ła!
Lol, lawa to jest. No gościu, szybciej! Jaki frajer.
Masz frajerów w teamie?
Róż dupę. No mam. Właśnie jeden stoi przede mną. No róż dupsko.
Jak tam wasze fortyfikacje?
Co? O, dobra, w końcu coś pomyślał.
Ej, no, jaki ten? Złodziej. Podkopę cię.
A, to jest mój.
No kurczę! Moja fortyfikacja.
Ale trole z nas.
Kurczę.
No kurde, ja tu kopię, a ten mi się...
No.
Fuck, fuck.
Gratuluję teamu.
O, żyję, żyję, żyję.
Hej, nie trafisz. <laughs> Strzelają do mnie, ani jeden jeszcze nie trafi.
O.
Kurczę, pójdę tam na skałę i zapalę im tam.
Skauta, skauta. Dawaj, dawaj, buduj, buduj to buduj.
Muszę...
Dawaj. Fuck, palę się, palę się, palę się. Woda, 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 woda. Bo tu jest ogień, no co za...
Tam jest gra.
A!
Gothic, polecam, woda.
Kurde, słuchawki.
A.
Mamo, tato, wolę wodę. No nie wierzę, ej, widzieliście to, ale ja dzisiaj jestem słaby. Ja nigdy nie byłem aż taki słaby. Wezmę sobie jeszcze coś do budowania, bo... Naprawdę.
No, gravel, no znaczy ten flint byle.
Ja nie mogę, pierwszy raz niebiescy są dobrzy.
Jest, udało się.
Kto tu tyle lawy, czy tam ognia tutaj robi? No wy oczywiście, a kto inny?
Gothic zapalniczki. On już też ma zapalniczkę.
Skąd wy macie zapalniczki?
No ja, no, skąd?
No, skąd? No skąd macie?
No gravel plus żelazo równa się zapalniczka.
No wiem, ale... A, bo gravel sobie... Okej, dobra. Ja wiem, że gravel i żelazo równa się zapalniczka, ale... Ale what the... Znalazłem żelazo. Już wiem, gdzie jest żelazo u nas. Teraz się dowiedziałem, ale nie wiadomo kiedy w ogóle. Więc...
No okej.
Okej, mam spodnie. Teraz sobie robię tutaj tunikę. Tak. Jeszcze tu sobie dam. Tu, tu. Jeszcze hełm. I tu zostawię.
Okay. <laughs>
Ja to umiem robić dobrze. Nie czekaj, umiem to. Nie, nie mogę teraz, kurde.
No nie!
To najlepiej w szkole wychodzi.
Ej, Sosik, pochwal się, co dzisiaj w szkole robiliśmy.
Co?
No co?
A, <laughs> jak trollowaliśmy naszą panią od sklepiku, panią sklepikarkę brzydką. Pozdrawiamy panią. Nie, może ja nie pozdrowię, bo pani jest brzydka.
<laughs> Pochwal się.
Kolega tak puścił Gangnam Style. Ja tańczyłem z głośnika, bo on ma taki głośnik. Puścił Gangnam Style, ja tańczyłem jej przed twarzą przy sklepiku i ona odejdź stąd. Ja mówię, ale ja nie mogę, ja tańczę. Ale, no to nie tańcz tutaj. Ja mówię, ale ja do You Can Dance się zapisałem. Takie troll, no! Patrz teraz tutaj na... Nie, nie wierzę. Teraz się nie skupiłem na tym. Koniec!
Kto wygrał?
Nie wiem, pewnie wy.
My. No.
Jeszcze jedna i już. Bo ta mapa się nie liczy.
To było. Ej, mogę wam tak wbić, podpalić wszystko i tak uciec.
Nic nawet nie podpalisz. Teraz już się nie da.
No, trzymam zapalniczkę.
Teraz już się nie da podpalać ani nic.